W programie Miejsca Mocy witam Państwa bardzo serdecznie, Małgorzata Trzaskoma. Jest to program, który mówi o różnych miejscach z wyższą energetyką, o miejscach, które w taki magiczny sposób wpływają na człowieka, którą, które mogą podnieść wibracje, które mają różne legendy, mity i bardzo daleką historię. Moim gościem jest Ewa Krajewska, która w piękny sposób opowiada właśnie o takich miejscach związanych z Meksykiem. I dzisiaj mówimy o jakim miejscu, Ewuniu?
Palenque.
I powiedz, ponieważ to jest takie bardzo dźwięczne w nazwie, o czym tutaj na wstępie, jak możemy w krótkich słowach powiedzieć o tym miejscu?
Jest to miejsce przede wszystkim samo w sobie niezwykle malownicze, ponieważ położone jest na południu Meksyku, w stanie Chiapas, to jest w dżungli w ogóle, także to są ruiny wybudowane w dżungli, stąd też jest to miejsce niezwykle malownicze. Także osoby, które przyjeżdżają tam już od razu, kiedy wyjdą na taki, taki główny plac, gdzie są te największe, najważniejsze obiekty, przeżywają no, taki magiczny moment, prawda, zachłyśnięcia się tym przepięknym krajobrazem. Trzeba też wspomnieć, że siłą natury, tak, ta przyroda na tle tych piramid prezentuje się wspaniale, piękna, świeża zieleń, do tego jeszcze e, czasami tukany przelatują nad głowami, e, słychać też wyjce, które wyją tak, jakby ryczały jaguary i ma się wrażenie, że zaraz te jaguary gdzieś tam zza piramidy wyskoczą i nas zaatakują.
Tą siłą natury. Czyli taki dreszczyk emocji jeszcze przy tym jest.
Taki dreszczyk emocji, tak, jak się jest pierwszy raz, to robi ogromne, ogromne wrażenie.
Jaka historia, jaka legenda się z tym wiąże?
Tutaj jest bardzo wiele legend, historii, w ogóle w Palenque naukowcy odczytali bardzo, bardzo stare daty, między innymi słynną magiczną taką datę jedenastego sierpnia trzy tysiące sto czternastego roku przed naszą erą i wiele innych właśnie takich, tak, takich starych, starych dat.
Daleka data, odległa.
I wszyscy zachodzą w głowę, skąd w ogóle się wzięły takie daty w historii Palenque, ponieważ historia Palenque to początek już powiedzmy sobie taki historyczny, to jest rok sto pięćdziesiąty naszej ery. No więc skąd te trzy tysiące przed naszą erą?
No, duża rozbieżność, prawda?
Bardzo duża rozbieżność. Bardzo ciekawą teorię na ten temat wysnuwa Erich von Däniken, ponieważ jego zdaniem Palenque zamieszkiwali bogowie, czyli właściwie przybysze z innych planet, e, którzy mm, zapisa- zapisali w tych datach bardzo ważne wydarzenia w historii swojej planety, która niestety przestała istnieć.
I właśnie czy to, ta makatka obrazuje właśnie coś takiego?
Ta makatka przedstawia syna jednego z najznakomitszego władcy Palenque, który się nazywał Pakal. I z tym władcą też są związane bardzo ciekawe takie legendy i dużo jest kontrowersji i naukowcy nie bardzo wiedzą, jak z tego wybrnąć, ponieważ Pakal, najznakomitszy władca Palenque, urodził się w sześćset trzecim roku naszej ery. I tak, jeżeli by się sugerować datami zapisanymi na jego płycie nagrobnej, to władca żył osiemdziesiąt lat. Zmarł w roku sześćset osiemdziesiątym trzecim.
No to czyli taki dosyć wiek sędziwy, prawda?
Sędziwy. Tak, tylko jest i szereg innych, prawda, takich sprzeczności, ponieważ na, zbadano dokładnie szkielet Pakala i okazuje się, że on żył mniej więcej od czterdziestu do pięćdziesięciu lat. Tak wskazują, tak, skąd teraz pytanie, skąd to osiemdziesiąt?
Czyli skąd te osiemdziesiąt?
Te czterdzieści pięćdziesiąt wzięło się z analizy jego zębów. Takiej analizy dokonał odkrywca Palenque, meksykański archeolog Alberto Ruz, który odkrył grobowiec w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku. On bardzo szczegółowo zbadał ten szkielet i właśnie określił wiek szkieletu na czterdzieści do pięćdziesięciu lat. Plus warto też wspomnieć, że szkielet miał wysokość metra siedemdziesięciu trzech centymetrów.
Czyli też dosyć wysoki pan.
Dosyć wysoki pan. I teraz to jest kolejna zagadka, ponieważ większość Majów miała około metra pięćdziesięciu wzrostu, a przeciętna wieku życia to było trzydzieści pięć lat.
No to spora różnica.
Więc nawet gdyby żył pięćdziesiąt, to i tak jest to bardzo, bardzo dużo.
To i tak jest bardzo dużo.
Natomiast naukowcy starają się no, jakoś wybrnąć właśnie z tego faktu, że ten człowiek żył około czterdziestu do pięćdziesięciu lat. Tłumaczą to w dosyć taki enigmatyczny sposób, mianowicie, że władca jadał lepsze pokarmy i dlatego jego zęby się tak bardzo nie zużyły.
No, dość ciekawa interpretacja.
Tak, dość ciekawa interpretacja, ale być może tropem są daty zapisane na płycie nagrobnej.
Hmm.
Być może jeszcze nie wszystko wiemy o piśmie Majów, bo rzeczywiście nie wszystko wiemy i być może te daty nie zostały prawidłowo odczytane.
No też tak możemy tutaj sugerować, ale w sumie no, całkiem zasadne było to pytanie, czy to faktycznie ci bogowie są <laughs> przedstawieni na takich makatkach, bo być może, że no tutaj coś faktycznie można byłoby przemycić jakieś informacje na ten temat, a zapewne Właśnie tacy pisarze jak pan Daniken zapewne też by już po swojemu to zinterpretował.
Tak. Tak.
My możemy tylko domniemywać, ale to są bardzo ciekawe historie, zwłaszcza że są związane z innymi cywilizacjami, czyli inna energetyka, inna moc, inne jakieś takie doświadczenia.
Mhm. Tak. Mhm.
Tam też jest podwyższona energetyka, prawda?
Jest, e, jest podwyższona energetyka to i też przyjeżdża tam bardzo dużo osób, e, takich można powiedzieć troszkę współczesnych hipisów. To są młodzi ludzie, najczęściej z Europy jednak. E, Meksykanie niestety nie doceniają wartości swojej tutaj, prawda, swoich tradycji, swoich kultur i oni właśnie szukają przede wszystkim tych ciekawostek i tej energii. E, najchętniej siedzieliby w, na terenie stanowiska archeologicznego dwadzieścia cztery godziny na dobę. No niestety jest to niemożliwe, także zwiedzający.
To jest jakieś obserwatorium, tak?
Jest tam obserwatorium, ponieważ na taki największy obiekt, oprócz najważniejszej piramidy inskrypcji z grobowcem Pakala, drugim takim najważniejszym obiektem jest właśnie tak zwany pałac z wieżą obserwacyjną. I właśnie ta wieża służyła do obserwacji planet. Natomiast cały ten pałac, no i teraz co tam się właściwie mieściło? I tu jest też bardzo kilka ciekawych takich hipotez na ten temat. Oficjalna wersja, taka powiedzmy przystępna dla, dla nas, to jest taka, że tam mieszkał właśnie sam Pakal i jego rodzina, sam wódz, tak, lub też ewentualnie może tam mieszkali kapłani, ale właśnie a propos y, podwyższonej energii.
Czyli sam wódz.
Natomiast zdaniem Dänikena, ale to już nie tylko y, jego zdaniem, tam mieścił się ośrodek szkoleniowy, gdzie przybysz, ci bogowie, czyli przybysze z kosmosów, z kosmosu, e, i być może według innych teorii sam Pakal był też takim właśnie bogiem, który zstąpił z nieba po to, żeby nauczać Majów między innymi astronomii, bioenergoterapii.
O właśnie, to jest bardzo ciekawe.
Tak, tak, właśnie był bion, rzekomo był bioenergoterapeutą.
Czyli też by tłumaczyło jego wiek.
Tłumaczyłby to jego wiek, a właśnie ja zrobiłam taki jeszcze eksperyment, przygotowując się do tego programu, mianowicie wstawiłam jego datę urodzenia dwudziestego trzeciego marca sześćset trzeciego roku do programu astrologicznego.
I co wyszło?
I wyszło bardzo ciekawa rzecz, koniunkcja Słońca z Plutonem i jeszcze z Wenus.
No proszę.
Do tego w trygonie z Saturnem i w kwadraturze z Jowiszem. Bardzo ciekawa osoba, więc gdyby żył współcześnie, na pewno byłby bardzo znanym politykiem albo bardzo znanym uzdrowicielem i jasnowidzem.
Czyli by w sumie robił to samo, co i wtedy.
Tak, właściwie tak. Także być może właśnie czy ta wieża obserwacyjna, czy cały ten pałac, to po prostu była szkoła, gdzie Pakal lub też inni bogowie nauczali właśnie bioterapii, ale również chemii, historii. I teraz pytanie, jakiej historii?
No właśnie, jaka historia, bo wiedza Majów była bardzo wielka.
Tak.
I jeszcze praktycznie do tej pory nas szokuje, prawda? Ich wiedza i to, co nam pozostawili, całą tą kulturę yy, i całą tą historię.
Tak, to jest szokujące, ponieważ wiedza Majów na temat astronomii Jest, nie, jest olbrzymia i jest niezwykle y, dokładna.
To jest olbrzymia. Niestety, Ewuniu, muszę Ci na chwilę przerwać, a Państwa w międzyczasie zaprosić na chwilkę, chwilę przerwy i oczywiście po przerwie do dalszej części tego bardzo interesującego programu. Zapraszam.